Każdy nasz spacer to elementy treningu, relaksu, węszenia i spokojnych załatwiania spokojnych psich spraw.
Do mnie pieski! Super!
Za każdym razem, gdy któryś z psów zwróci na mnie uwagę, nagradzam go za to. Tak w ten sposób Cola nauczyła się reagować na nas, na nasze komendy i przede wszystkim pamiętać, że wychodzi z człowiekiem na spacer.
Dobrze, piesku. Super piesek, super piesek. Tak, dobre pieski. No, idziemy dalej.
Ta mniejsza psinka, Tofi, jest to pies mocno węszący i wystawiający zwierzynę.
Dobrze, Kola, brawo. Pilnujesz mnie, brawo, pies.
Chwilę przed tym nagraniem puściła się za zającem i oczywiście instynkt zadziałał na tyle silnie, że nie była w stanie zareagować na przywołanie, więc najlepsze, co można w tej sytuacji zrobić, poczekać, aż pies zwróci na ciebie uwagę, wtedy go zawołać, tak jakby zwielokrotniając szansę na to, że przyjdzie, i mocno go pochwalić za to, że przyszedł.
Dobrze. Dobry pies, tak.
Tofi nie reaguje na smaczki, więc dla niej są przytulania, tulasy i radość.
Moje pieski przyszły do mnie. Tak, dobre pieski. No tak, idziemy. Idziemy. Tak myślałam. I co, Cola, dobrze ci, nie? W błotku, w mokrym.
Kole, która jest taka reaktywna, bardzo emocjonalnie reagująca na wszystko, na inne psy, zwłaszcza na inne psy. Takie spacery długie wyciszają. Ona się wybiega, wywącha wszystkie zapachy, pozna teren. Staramy się zmieniać trasy, żeby nie było tego to codziennie to samo, tą samą drogą, tą samą trasą przy tych samych miejscach. I to wszystko powoduje, że nawet jak wracamy drogą, gdzie mamy po obu stronach za bramami psich ujadaczy, to ona spokojnie potrafi obok nich przejść bez żadnego rzucania się, bez zębów, bez agresji. Także te spacery są bardzo wyciszające.
Do mnie!
Brawo, super pieski, super, dobre psy. Tak, dobre Toficzku. Dobrze, Cola, idziemy dalej, idziemy. Dobry pies. Dobry pies, tak. Idziemy.
Tu widać, że Cola bardzo mnie pilnuje i dosyć często odwraca się w moją stronę, sprawdza, gdzie jestem. To jest coś, co udało nam się wypracować właśnie taką metodą, jak Wam tutaj pokazuję.
Do mnie, Tofi! Leci, leci piesek. Tak, Cola, ty jesteś cudna, naprawdę. Dobry piesek, chodź. Chodź tutaj. No chodź. Chodź tutaj. Super pies. Dobry piesek. Tak. Dobry pies. Pięknie. Pięknie, pieski. Chodź, Cola, idziemy. Świetnie.
Piękne mamy tereny na spacer. Jak widzicie, dzisiaj babie lato wszędzie, więc na psach, na mnie, na smyczach, wszędzie mamy babie lato, wszędzie mamy pajęczynki. Tak czy siak, pogoda sprzyja takim spacerom, a ten dzisiejszy miał około 8 kilometrów tymi właśnie pięknymi polnymi drogami.